Kochani, witam Was bardzo serdecznie w ulubieńcach wakacji. E, mam fajne produkty, oczywiście <laughs> według mnie fajne, mam nadzieję, że też Wam przypadną do gustu, czymś się zainspirujecie, e, czy może coś miałyście i fajna dyskusja może nam się wywiązać. E, zacznijmy od produktów do paznokci. Może e, e, pierwszym jest lakier z Essie Curaza Baton. Ja ten lakier uwielbiam. Powiem Wam szczerze, że dla mnie to jest idealny wakacyjny lakier. Ja go używałam przez dwadzieścia osiem bite dni w lipcu. Wzięłam go na wyjazd i <laughs> naprawdę tylko go zmywałam, jak mi od, odprysł, odprysnął i nakładałam ponownie. Uważam, że jest świetny, że do wszystkiego pasuje, że jest bardzo kobiecy, że nie rzuca się w oczy, nie jest takim tandetnym pomarańczowym kolorem. Wiemy, że wy myślicie, że on jest różowy, ale to nie jest różowy kolor, to jest pomarańczowy. Ja mam dzisiaj w miarę różowe paznokcie, on jest taki pomarańczowy. E, bardzo fajnie się komponuje z każdym strojem, z każdym kolorem, tak jak Wam wspomniałam, i bardzo serdecznie Wam go polecam. Ja uważam, że lakiery Essie są po prostu tak wydajne. Ja, zobaczcie, ile ja go tutaj mam. Jeszcze nie wiem, czy to widać, ale naprawdę jeszcze dużo mi zostało. Następna to jest odżywka Eveline osiem w jednym Total Action. Ja powiem Wam szczerze, że wzbraniałam się przed tą odżywką chyba cały kalendarzowy rok. Bałam się i słyszałam mnóstwo skrajnych opinii, że ona jest super, że odbudowuje nasze paznokcie i że daje im drugie życie, że niszczy paznokcie, że paznokcie odpadają, że schodzą, że w ogóle absolutny najgorsze, najgorsze, co może być. Ja tej odżywki nie stosowałam tak, jak powinno się stosować ją i jest napisane w instrukcji, czyli nakładać ją jednego dnia jedną warstwę, drugiego drugą, na tą pierwszą, trzeciego trzecią, zmywamy i powtarzamy tę czynność ponownie i tak dalej. Ja używam jej przed każdą aplikacją lakieru, przed każdym malowaniem i zmywam ją za każdym razem, kiedy zmywam lakier i nakładam ponownie. Moje paznokcie <laughs> się tak poprawiły po tej odżywce, że to jest w ogóle niesamowite. Co prawda zmieniłam kształt swoich paznokci na migdał, teraz już to obcinam, bo miałam strasznie długie i to na pewno też pomogło. Pomogło też na pewno to, że jestem w ciąży i, no i moje paznokcie się wzmacniają naturalnie. Natomiast uważam, że ja ją używałam jeszcze przed ciążą i uważam, że ona naprawdę świetnie się sprawdza, świetnie się nadaje, tylko oczywiście wszystko jest dla ludzi, ale trzeba zachować umiar, więc ja uważam, że jako baza pod makijaż, pod lakier jest rewelacyjna, także Wam serdecznie ją polecam i to też nie jest droga sprawa, bo w Rossmannie to można kupić za osiem złotych niecałe, ona normalnie chyba kosztuje dwanaście, jeżeli dobrze pamiętam. Następna rzecz do paznokci to jest C N D Vinylux, to jest taki top coat. Ja kiedyś Wam już pokazywałam ten top coat w ulubieńcach, on jest naprawdę fajny, naprawdę fajnie, tak yy, paznokcie wyglądają jak po wyjściu z salonu.
Fajnie to się prezentuje, fajnie to wygląda. Jest to, ym, przedłuża trwałość lakieru, yy, dodatkowo daje błysk, piękny błysk. I tu jest napisane, że on starcza na siedem dni. Yy, no, zdecydowanie przedłuża, yy, przedłuża paznokcie, natomiast ja nigdy nie miałam chyba lakieru siedem dni jednego na paznokciach. To na pewno. Ok, teraz yy, może filtry, które używam. Banana Boat Tanning Oil to jest ten S P F piętnaście U V B. Ja w ogóle uwielbiam tą serię. Zresztą tutaj mam też ten żel chłodzący, który Wam kiedyś pokazywałam i on pachnie... O Jezus. Słuchajcie, on pachnie po prostu idealnie, taką przepiękną, zadbaną kobietą na plaży, która sobie siedzi pod parasolem w kostiumie, która ma mm, e, przepięknie nasmarowane ciało, które się błyszczy, aż jest takie złote. E, pachnie kokosem, pachnie palmą, pachnie po prostu samym najpiękniejszym czymś takim. No wiecie, to jest taki, dla mnie to jest taki luksusowy zapach e, na plaży, ciała na plaży. No, wspaniały, jest cudowny i e, ja go nie kupiłam w Polsce, ale on w Polsce jest, na pewno w T K Maxxach jest. Za, też nie jest dużo, to znaczy nie są tanie produkty, ale ja chyba go kupiłam za osiem dolarów, dwanaście, coś takiego. A drugi to jest Banana Boat Aloe Vera. To jest taki żel, który jest przeznaczony po oparzeniu, po słońcu, jak również ja go używam na przykład po podrażnieniu, po goleniu czy coś takiego. Rewelacyjna sprawa, ja kupiłam akurat ten w T K Maxx się za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ostatnio właśnie w tych T K Maxxach też na Allegro można to dostać. Bardzo fajna sprawa, bardzo Wam serdecznie polecam i uważam, że naprawdę um, jest wart zakupu i uwagi. Teraz dwie palety, które mam. W lipcu nie używałam za dużo cieni, natomiast w sierpniu już tak i w lipcu używałam więcej tej Naked Basics. Bardzo fajna ta paletka jest, bo ona jest super na wyjazdy, jest malutka, jest poręczna, jest neutralna. Uważam, że to jest idealna taka paleta na wyjazd, ponieważ są neutralne kolory, tutaj jest trochę brązowego, trochę czarnego, to wszystko można fajnie zmieszać. Fajnie można się tutaj zabawić tym, tymi kolorami, ale one są w miarę neutralne i fajnie też się fajnie trzymają. Ja je bardzo lubię. I druga paleta to jest Naked Trójka. Ja już Wam pokazywałam nieraz tą paletę, ja dostałam ją od Roxany. Uważam, że to jest najpiękniejsza paleta z Naked tych wszystkich. Bardzo kobieca, bardzo fajna, taka letnia, zimowa, wiosenna, jesienna, no na cały rok. Naprawdę można fajnie z nią pracować, można fajny efekt osiągać, można fajnie sobie budować te kolory na sobie, można osiągać bardzo delikatny efekt drapieżny, smoky, no wszystko, co jest możliwe i kolory są naprawdę idealne.
Także miejmy nadzieję, że niedługo będzie w Sephorze. <laughs> Myślę, że trójka już może niebawem będzie, Basic może też. Mam tutaj wosk do brwi z Givenchy. Ja ten wosk mam już jakiś czas i na wakacje właśnie wzięłam ten wosk i używałam go przez cały czas. I powiem Wam, że naprawdę to jest fajna sprawa. Powiem Wam szczerze, że taki wosk naprawdę fajnie się brwi trzymają na miejscu, super jakby nie rozpuszcza się pod wpływem ciepła. Polecam Wam, ale nie tą firmę, ale po prostu taki wosk w ołówku. Akurat ja taki mam. O, o, przepraszam Was, ale muszę odebrać, bo to mój dziadek dzwoni. Halo? No cześć dziadek. Co tam? Western? Kiedy jest dzisiaj western? To znaczy, wiesz co, no bo ja kupiłam Ci tą płytę. Pamiętasz? No to możesz sobie włączyć. Tam jest western. No D V D. No to musisz włączyć play, wsadzić tą płytę do dekodera. No, do, no to tak, to, to się nie nazywa dekodera, ale okej. Tak. No. To ja się znajdę w Google. <laughs> W Google. Dobra, dziadek, znajdę Ci w Google i zaraz do Ciebie odzwonię, okej? No to pachej. <laughs> Sorry, mój dziadek jest największym fanem westernów na świecie. Także prosi mnie, żebym mu sprawdziła. Dobra, teraz mam tutaj Pink z Victoria's Secret. To jest taki shimmer, który jest w pędzelku i możemy na przykład sobie to podkreślić łuk brwiowy, albo tutaj ja sobie go używam jako rozświetlacz. Bardzo fajna sprawa. Powiem Wam, że on się tak troszeczkę, jakby można powiedzieć, sypie, bo ma w sobie brokat, te drobinki, ale bardzo fajnie to się sprawdza. To nie jest tak, że te drobinki nagle mamy na całej twarzy pod wpływem ciepła, tylko naprawdę nieźle to się trzyma i jestem zadowolona z tego. Ja to kupiłam w Stanach Victoria's Secret za trzy dolary, ale myślę, że u nas to też już może być. Compeed to jest um, taki sztyft na odciski. E, bardzo fajna sprawa. W ogóle ma fajny aplikator. Jest to bardzo wygodne, bo nie trzeba tego plastra przyklejać. Ten plaster mnie strasznie zawsze denerwuje, że się brudzi i to wszystko zostaje, później takie nieatrakcyjne i niehigieniczne. Natomiast tutaj bardzo fajnie to się sprawdza, bo smarujemy sobie to miejsce, czy nawet jak mam jakieś nowe buty, to smarujemy sobie to miejsce i wszystko gra i burczy. Ok, teraz mam jeszcze Laura Mercier z Tinted Moisturizer S P F dwadzieścia. To jest fajny produkt na lato. On wyrównuje koloryt, nie ma takiego jakiegoś nie wiadomo jakiego krycia. Natomiast bardzo fajnie się sprawdza właśnie na ciepłe dni, na gorące dni, na upalne dni. Ma fajny kolor, też ten kolor się tak fajnie gra ze skórą, to jest tak, że on się jakoś odznacza, też dlatego, że nie jest aż taki kryjący. Fajnie się jakoś tak utlenia.
Ja jestem bardzo z niego zadowolona, no i ma ten S P F dwadzieścia, który jest tak naprawdę nieoceniony w lato dla skóry i jest lifesaverem. I to jest taka nieskazitelna cera, ale ja bym powiedziała raczej, że to jest nieskazitelna cera pod względem niwelowania przebarwień, a nie jakiś tam nie wiadomo jakiego krycia, bo to nie jest krycie. I ostatni mój ulubieniec to jest Kryolan, to jest taka paleta róży, którą Wam pokazywałam już. Uważam, że super sprawa. I tak, yy, mamy tutaj trzy kolory. Ja używam tego różowego najczęściej yy, i dzisiaj też go mam na sobie. Oczywiście jest to takie bardzo subtelne, no bo te kolory są naprawdę, w ogóle te, te kosmetyki są strasznie napigmentowane. One są naprawdę świetne, rewelacyjne są kosmetyki do profesjonalnego makijażu, więc one też są na taką scenę i tak dalej, one są super napigmentowane. Rzeczywiście można powiedzieć, że kolory są piękne. Ja nawet Wam zrobię tutaj takiego swatcha, zobaczcie, jak to <laughs> wygląda. To naprawdę wygląda e, niesamowicie. Zobaczcie, no super to wygląda. E, tylko że oczywiście no, na policzkach trzeba uważać, no bo nie chcemy sobie zrobić krzywdy i być ruskimi lalkami, e, tylko chcemy wyglądać bardzo kobieco, także polecam ją serdecznie. To też nie są jakieś drogie produkty. Tyle jeżeli chodzi o moich ulubieńców. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Ściskam Was mocno i do miłego zobaczenia. Buziaki.